Jak funkcjonuje ludzki mózg? Czy przez internet możemy śledzić drogę mleczną? Jak wygląda DNA cebuli? To pytania, na które odpowiedź mogli znaleźć uczestnicy czwartego interaktywnego pikniku wiedzy Dzień Odkrywców. Rzeszowska Aleja Lubomirskich i ulica Chopina na kilka godzin zamieniły się w prawdziwe centrum nauki, a setki osób odwiedzających stoiska przygotowane przez uczelnie wyższe, szkoły i stowarzyszenia potwierdziły potrzebę organizowania tego typu imprez. W programie Relacja z pikniku, który niewątpliwie jest jedną z największych imprez promujących naukę na Podkarpaciu.
Celem tej imprezy jest pokazanie edukacji interaktywnej, czyli takiego obszaru edukacji nieformalnej, który najlepiej potrafi przekazać wiedzę w sposób doświadczalny, poprzez eksperyment, poprzez doświadczenie, poprzez spróbowanie czasem nawet na sobie tego, co otaczającego nas świata, jego natury, fizyki, chemii, biologii, czasem też nauk bardziej humanistycznych. Mamy tutaj pokazy historyczne, mamy tutaj eksponaty związane z fizyką, chemią, biotechnologią, mamy firmy lotnicze, które pokazują technologię lotniczą, mamy również obserwatoria astronomiczne.
Pomysł zorganizowania imprezy popularyzującej naukę i technikę w formie rodzinnego pikniku narodził się w Stowarzyszeniu Explores 3 lata temu.
Impreza się sprawdziła, co roku przyciąga coraz więcej zarówno zwiedzających naszą imprezę, jak i też wystawców. Co roku coraz więcej przychodzi, mamy również nowe obszary. W tym roku właśnie takim tematem, który pojawia się w dużej mierze po raz pierwszy, jest nauki biologiczne. Właśnie biologia, biotechnologia, anatomia i tego typu zagadnienia związane z przyrodą generalnie. Jest cała aleja życia, tak ją nazwaliśmy, w której są tylko właśnie stanowiska związane też z chemią, no i właśnie z tą biologią. Mamy tutaj ciekawe rzeczy, bo również po raz pierwszy pojawia nam się wirtualny świat. Stoiska, na których eksperymenty dokonywane są przy pomocy komputerów. Wprawdzie to już nie jest tak bardzo interaktywne, ale w rozumieniu takim, że samemu się wykonuje eksperyment, ale być może jest to przyszłość, że kiedyś rzeczywiście takie eksperymentowanie, takie doświadczanie będzie możliwe w jakiejś wirtualnej rzeczywistości. Stoisk jest 47, dokładnie policzyłem, zarówno namiotowe, jak i takie wolne na powietrzu, gdzie można różne zabawy, grupy rekonstrukcyjne. Będziemy mieć tutaj balon, który napełniony gorącym powietrzem za chwilę wzniesie się, może nie wysoko, bo tylko 20 metrów nad ziemię, ale wzniesie się tutaj koło Rzeszowskiego Zamku i będzie można z niego obserwować cały nasz piknik.
Do Rzeszowa zjechali pasjonaci nauki z całego kraju. Stoiska, na których prezentowano doświadczenia, eksperymenty, pokazy i eksponaty, były wręcz oblegane. Z równym zaciekawieniem w tajniki nauki zagłębiały się i dzieci, i dorośli.
Interaktywna to jest najlepszy sposób. Bez zadań, bez uczenia się, bez rozwiązywania wzorów czy zadań, zapamiętywania tego na pamięć, tutaj dotykamy jakby tej natury świata nauki. Nawet, bo cały czas to wszystko, co robimy, w jakiś sposób związane jest z fizyką, czy z chemią, czy z biologią. My tego na co dzień nie widzimy, a tutaj uświadamiamy sobie, że otaczający nas świat składa się właśnie z tych zagadnień, które są naprawdę interesujące, jeżeli będą w odpowiedni sposób przedstawione. Poznamy na pewno zagadki fizyki, poznamy zagadki chemii, mózgu, budowy mózgu czy genomu człowieka.
Podczas pikniku po raz pierwszy udostępniona została interaktywna wystawa Jak i dlaczego Stowarzyszenia Explores, składająca się z 9 interaktywnych eksponatów edukacyjnych obrazujących zagadnienia związane z matematyką, fizyką, techniką oraz człowiekiem. Można było na przykład utworzyć falę przy pomocy zespołu wahadeł, nauczyć się zasad sterowania płatowcem, czy też spojrzeć w lustro Frankensteina, czyli pasmowe, gdzie można zobaczyć w częściach i siebie, i osobę siedzącą naprzeciwko. Dużą atrakcją były namioty z prezentacjami multimedialnymi.
Wyświetlamy obraz interaktywnego kosmosu, który połączony jest z projektorem. Wyświetlany obraz jest na dużej ścianie. Poprzez dotyk możemy obejrzeć kulę ziemską z każdej strony, patrzeć, jak wyglądają kontynenty, oceany. Każdy ruch, najmniejszy ruch powoduje, że zmieniamy pozycję kuli ziemskiej, przesuwamy, powiększamy, zmniejszamy ją, oglądając wszechświat, w jaki sposób jest ułożona i w międzyczasie jednocześnie widzimy cały obraz na wielkiej ścianie, możemy zobaczyć go w bardzo dużych rozmiarach. I wszystko to najfajniejsze jest w tym, że reaguje to na nasz ruch. Interakcja najfajniejsza jest to, że obraz, który jest statyczny, wprawiamy w ruch poprzez nasz dotyk. Angażujemy się w to, informacje, które pozyskujemy, zapamiętujemy dwa razy bardziej, bo nie działa tylko zmysł wzroku, ale także i dotyku. Więc informacja, którą pozyskujemy, którą się bawimy tak naprawdę, zostaje dwa razy bardziej w naszych głowach. Tutaj widzimy aplikację, świetna aplikacja. Odpowiedni program połączony z zwykłą kartką, rysunek, do którego stworzona jest program. Co widzimy? Wystarczy, że przyłożymy ją do kamery. Z rysunku otwiera się fajny efekt. Teraz dodatkowo słoneczko wychodzi. Reaguje na ruch, czyli wystarczy, że Dmuchamy bardzo mocno w kamerę i wiatraczki się kręcą. Efekt niesamowity, dużo zabawy, interakcji, nie tylko nasz ruch, ale i dźwięk, dmuchanie, wiatr wprawia aplikację w ruch.
Ekspozycje z krakowskiego Ogrodu Doświadczeń wymuszały osobiste przeżywanie zjawisk fizycznych. Można było samemu wywołać wir wodny albo samodzielnie rozszczepiać promienie słoneczne w pryzmacie, poczuć, jak drży powietrze w pobliżu gongu, a także znaleźć się we wnętrzu kalejdoskopu i swoim ciałem tworzyć niezwykłe obrazy. Piknik dostarczył wiele wrażeń także starszym dzieciom i ich rodzicom. Można było poczuć się jak pilot i zasiąść za sterami śmigłowca Black Hawk czy samolotu M28. Symulatory lotów do Rzeszowa przywiozła firma PZL Mielec. Ale dzieciaki mogły zająć także miejsce pilota w prawdziwym szybowcu Akademickiego Ośrodka Szybowcowego Politechniki Rzeszowskiej, a dorośli wziąć udział w konkursie, w którym główną nagrodą był przelot szybowcem w Bezmiechowej. Firmy lotnicze eksponowały nowinki techniczne dotyczące silników, samolotów i śmigłowców, a tuż obok znalazły się stoiska prezentujące wszystko, co związane jest z kosmosem, czyli pamiątki misji kosmicznych, pojazdy i modele rakiet, satelity oraz technika astronautyczna. Chętnych do poznania ciekawostek kosmosu nie brakowało, zwłaszcza do obserwowania Słońca, które widziane przez teleskop wcale nie jest takie gładkie i równe.
Obserwujemy Słońce na dwa sposoby. Pierwszy sposób to tak, jakbyśmy założyli bardzo ciemne przeciwsłoneczne okulary. Natomiast drugi pokazuje cuda na Słońcu, bo pokazuje Słońce tylko w linii wodoru. Świeci wyłącznie w teleskopie wodór. To są dwie rzeczy, jeśli chodzi o teleskopy. Poza tym mamy warsztaty dla dzieciaków. Budują modele satelitów, sklejają filtr do bezpiecznej obserwacji Słońca, kolorują układ słoneczny według własnych absolutnie pomysłów i wyobrażeń. Oprócz tego pokazujemy, jak Leonardo da Vinci na przykład, czy malarze renesansu radzili sobie z rysunkiem perspektywy na przykładzie zamku. Jednocześnie objaśniamy, jak powstaje obraz w ludzkim oku.
który jest odwrócony i to pokazuje nasza kamera, zmodyfikowana kamera obscura.
Jest zainteresowanie? Co najbardziej interesuje dzieciaki?
Ja myślę, że dzieciaki to tak jeszcze do końca nie wiedzą, na co chcą konkretnie patrzeć i oglądają wszystkie nasze stanowiska i próbują wszystkiego, co możemy im pokazać i zaoferować.
Uda się zainteresować akurat tą dziedziną młodych ludzi?
Proszę pani, astronomia staje się coraz bardziej popularna i w Polsce, i na świecie. Świadczy o tym po pierwsze to, ile osób przychodzi na zajęcia do nas, do obserwatorium, do Niepołomic, a po drugie zainteresowanie, które tutaj Państwo widzicie, bo jednak te stanowiska, które mają teleskopy i pokazują rzeczy z dziedziny astronomii, cieszą się dużym zainteresowaniem.
Do badań kosmosu zachęcali przedstawiciele pierwszego liceum ogólnokształcącego z Jasła. Jest to szkoła, która ma największe na Podkarpaciu profesjonalne obserwatorium astronomiczne, ale uczniowie obserwują niebo także przez internet.
Obserwatorium Leszczyńskiego pierwszego liceum w Jaśle ma profesjonalne obserwatorium wyposażone w duże instrumenty do obserwacji obiektów głębokiego i dalekiego nieba. Ale wszyscy możemy dzięki Uniwersytetowi Jagiellońskiemu i 5 radioteleskopom w Polsce prowadzić radiowe obserwacje Drogi Mlecznej. My dokonaliśmy pierwsi w Polsce takich obserwacji przy pomocy teleskopu paryskiego i jagiellońskiego. Za darmo, bardzo zaawansowane programy informatyczne.
Osiągnięcia uczniów?
No, pierwsze miejsce w eliminacjach wojewódzkich zdobyła ta praca Krzysztofa Chudego z profilu matematyczno-fizycznego naszej szkoły w tym konkursie bardzo prestiżowym w Polsce.
Na czym polegała twoja praca i co ci to dało?
Zmierzyłem rotację Drogi Mlecznej za pomocą dwóch radioteleskopów, jednego w Paryżu, drugiego we Francji. No i dało mi to satysfakcję z tego, że mogłem zrobić takie badania.
Zainteresowani mogli poznać także świat robotów i zdalnie sterowanych maszyn.
To jest robot humanoidalny, który wygląda tak jak człowiek. Można nim sterować, używając właśnie strzałek. Oprócz tego robot odtwarza także pliki muzyczne. Można się z nim przywitać. No. Podaj rączkę robotowi. O, mocny jest. No. Więc oprócz tego robot ma tutaj kamerkę i dzięki tej kamerce właśnie on widzi cały świat. Można na przykład zrobić zdjęcie, nagrać filmik, więc tak naprawdę można by go wykorzystać na przykład do śledzenia kogoś i potem zobaczyć właśnie, co robot sobie nagrał. Że możesz posterować strzałeczkami. Teraz robot właśnie rusza ramionami, ponieważ jest w trybie arm mode. Dobrze, ja was proszę, żebyście przeszli tutaj. Dobra, pokażesz tego?
Jak on tak utrzymuje równowagę?
Dzięki żyroskopowi. Ma ustawiono 90 stopni od podłoża i jeżeli się nachyli do przodu lub do tyłu, to wyrównuje to. Ma też dwa czujniki odległości od dołu i od góry. Jeżeli napotka jakąś przeszkodę, to cofa się.
Gdy dzieci zajęte były robotami, dorośli mogli na własnej skórze przekonać się, co dzieje się z ciałem człowieka podczas zderzenia bądź dachowania pojazdu. Specjalne symulatory były wręcz oblegane. Z wypiekami na twarzach dzieci oglądały doświadczenia ujawniające tajniki biologii, biotechnologii i chemii. Prezentowały je koła naukowe m.in. z Politechnik Rzeszowskiej i Warszawskiej, Uniwersytetu Rzeszowskiego oraz Stowarzyszenia Ekoskop z Rzeszowa. Studenci udowodnili, że nauka nie jest nudna, tylko kolorowa i intrygująca. Dzieci mogły obserwować na przykład, jak woda zmienia się w efektowną parę wodną i dowiedzieć się, dlaczego zmrożone kwiaty kruszą się. Czy biotechnologia może być atrakcyjna?
Oczywiście. Pierwszym przykładem może być mleko. Jest ono wlane na szalkę, następnie dodajemy rozpuszczonych barwników. Barwnik może być zwykłym barwnikiem do jajka, jak się na Wielkanoc maluje. I następnie po wkropleniu tych barwników do mleka dajemy patyczkiem detergent, czyli płyn do mycia naczyń i wtedy to mleko się będzie na boki rozstępiać z racji siły. To jest pierwszy właśnie taki przykład.
Co tutaj zachodzi? Co się dzieje?
Napięcie powierzchniowe, które powoduje właśnie zmianę tego napięcia poprzez dodanie detergentu, czyli płynu do naczyń i wtedy tłuszcz, który zachodzi właśnie w mleku, powoduje się rozstąpienie tych barwników na strony. Może ma mało jakoś tak dla starszych ludzi atrakcyjne, ale dla dzieci właśnie to widać kolorowe. Następnym doświadczeniem może być taki, to jest ogród, gdzie tutaj koleżanka może pokazać, to jest właśnie szkło wodne, dodane są sole.
Mieszanina szkła wodnego w stosunku 1 do 1 z wodą i dodajemy tutaj odczynniki, kryształki poszczególnych soli. Tutaj są.
Na zasadzie osmozy. Przenika z wyższego stężenia do mniejszego. Do tych kryształków wnika ta woda z tym szkłem wodnym i te kryształki są po prostu rozpychane przez to.
I zaczynają rosnąć.
Prawdziwą atrakcją okazało się doświadczenie, które umożliwiło samodzielne wyodrębnienie DNA cebuli.
Nie używamy do tego wyrafinowanej chemii, odczynników chemicznych. Używamy tylko substancji, które możemy znaleźć w każdym domu na półce w kuchni. Dzięki pomocy koleżanki z Instytutu Biotechnologii Uniwersytetu Rzeszowskiego dzieci mogą zobaczyć substancję, która tak naprawdę koduje każdą część naszego ciała. To, jak wyglądamy, jaki mamy kolor oczu, czy włosy mamy proste, czy kręcone. Dzieci mogą następnie to DNA zabrać do domu, żeby pokazać dziadkom, rodzicom. Chemia, biologia, nauka jest bardzo ciekawa. Ona powoduje, że nasza cywilizacja się ciągle rozwija.
Doświadczenie z balonem?
Bardzo proste doświadczenie z balonem. Dzieci są zachwycone, ponieważ mówimy, że to magia, magia nauki. Mamy prostą wykałaczkę i pokazujemy dzieciom, że balon można... O, mam nadzieję, że się uda. Proszę. O.
Jak to działa?
Bardzo proste wytłumaczenie. Na końcach balonu guma jest mniej naciągnięta, dlatego przebijając wykałaczką, ona dość szczelnie otacza to drewienko. Dzięki temu powietrze nie ucieka z balonu.
Jak wyciągniemy, ucieknie.
Magia, nauka.
Stowarzyszenie Ekoskop postanowiło przypomnieć o obowiązku segregacji odpadów i jak się okazało, rzeszowianie byli bardzo zainteresowani tematem.
Namawiamy do tego, żeby segregować, bo w ten sposób na pewno dbamy o środowisko. Na stronie Urzędu Miasta można znaleźć wszelkie informacje. Jest też również działająca infolinia. Trzeba zadzwonić i pytać, jeśli ma się wątpliwości. Ale jest taka świadomość obywatelska, która powinna w nas się obudzić, że musimy segregować śmieci dla naszych przyszłych pokoleń, dla dzieci.
Ale do końca nie wiadomo, jak segregować. Czy też tłumaczycie, jak to segregować? W Rzeszowie chociażby.
Tak, podajemy te główne zasady segregacji. Stoją przecież pojemniki od wielu, wielu lat. System cały segregacji będzie obsługiwał MPGK Rzeszów. To jest system prosty, nieskomplikowany, także każdy może się jego nauczyć. Będą zasady suche, mokre, ale nie znikną też kolorowe pojemniki, stąd wrzucamy tak jak do tej pory do żółtego plastiki, do niebieskiego makulaturę, zawsze myśląc o tym, że trzeba oddzielić szkło, czyli szkło też do oddzielnych pojemników. No i to, co się nie da wrzucić posegregować, wrzucamy do kontenera na tak zwane mokre.
Natomiast domki jednorodzinne będą miały swój własny system, znaczy system taki sam, ale dostaną worki. No i tam no, trzeba zobaczyć, trzeba stwierdzić, co do tych worków pójdzie. Czy to będzie suchy, czy to będzie system suche-mokry, czyli do suchych wszystkie opakowania, oddzielając oczywiście i myśląc o tym, że trzeba oddzielić szkło, i do mokrych pozostałe odpady.
Jakie największe wątpliwości zgłaszają mieszkańcy tutaj przychodzący chociażby na dzisiejszy piknik?
Pytają o odpady niebezpieczne, co zrobić z bateriami, co zrobić z odpadami elektrycznymi, elektronicznymi, lekarstwami. Też te wszystkie informacje można znaleźć na stronie internetowej miasta. My zachęcamy do tego, że nawet jeśli ktoś ma wątpliwości, oj, nie będę segregował, bo to przecież nie jest żadna zachęta ekonomiczna, bo to tam niewielka różnica, to my mówimy, nie, trzeba segregować, bo w ten sposób chronimy nasze środowisko.
Przyszedłem z córeczką, żeby jej pokazać różne ciekawe rzeczy, które się dzieją wkoło, prawda? Żeby się czegoś dowiedziała.
Jest to atrakcyjna impreza?
No niewątpliwie, szczególnie dla małych.
Ale pan też coś tutaj, widzę, wyniósł.
Tak, tutaj bardzo cennej informacji się dowiedziałem, mianowicie w związku z tą nową ustawą o śmieciach miałem dużo wątpliwości odnośnie segregowania śmieci, ponieważ nie dotarła do mnie żadna informacja i no i jakoś nie zanosi się na razie, żeby dotarła.
Ale tutaj otrzymał pan informację.
Tak, na szczęście <laughs> trafiłem we właściwe miejsce.
Dlaczego przyszliście tutaj na ten piknik?
No, z ciekawości zobaczyć, co pokazać dziecku, jak to wygląda tutaj, jak eksperymenty wyglądają, chemiczne szczególnie.
Chce pan zainteresować córkę chemią, fizyką?
Tak.
Dlaczego?
Bo tak wykazuje takie jakieś pomału, bardziej biologią w sumie, ale z ciekawości głównie.
Czy warto było tutaj na piknik przyjść? Co cię zainteresowało?
Warto było, najbardziej zainteresowały mnie różne zabawy z gadżetami różnymi.
Na przykład?
Na przykład robienie śmigłowca, czy robienie nurka takiego z rurki. To są różne takie jak teleskopy, badanie różne pod mikroskopami.
Coś ciekawego widziałeś?
Na przykład jak w rzece robaki, jak były takie z rzeki pod mikroskopem.
Czwarty interaktywny piknik wiedzy w Rzeszowie zorganizowały Stowarzyszenie Explores i firma Polimedia. Impreza, podobnie jak w ubiegłym roku, otrzymała patronat Ministerstwa Edukacji Narodowej.